Witajcie moi kochani. Dzisiaj czas na naszych kochanych singli. Już dawno nie było czytania dla Was, więc dzisiaj sprawdzimy sobie, co do Was zmierza, w jakiej energii jesteście. No i zobaczymy, co nam uniwersum chce dla Was przekazać. <laughs> Kochani, singlem jest każdy, kto nie jest w stałej relacji, ok? To zakładamy sobie. A teraz ruszamy. Najpierw sobie sprawdzę, kochani, w jakiej energii jest Wasze serduszko. Zobaczymy, jak wygląda to energetycznie na poziomie serca. A ja łączę się z wewnętrznym źródłem boskiej energii miłości i proszę o jasny i czysty przekaz dla moich kochanych singli na tym kanale. To patrzymy, w jakiej energii jest Twoje serce na ten moment. Jak wygląda to energetycznie u Ciebie na poziomie serca. Już mamy. O, no piękniejsze karty nie mogliśmy wybrać. Mamy piękne serce. Twoje serce jest piękne, Twoje serce jest czyste, Twoje serce jest otwarte na miłość. I ta karta też mówi, rozłóż swoje skrzydła i leć. Ja coś czuję, że tutaj się coś szykuje dla Was, kochani sing- kochane single, bo inaczej by się nie pokazała taka karta, abyście rozpostarli Wasze skrzydła i ruszyli, i polecieli. No zobaczymy, w którą stronę macie lecieć. Zobaczymy, co Was czeka, kochane single, w najbliższym czasie, jeśli chodzi o temat love. Teraz mamy wiosenkę, czy zaczyna się wiosna. I oczywiście, co się z wiosną wiąże, to są takie momenty, kiedy można się zakochać. Więcej wychodzimy na zewnątrz, spotykamy się yy, ze znajomymi, wychodzimy może, okej, teraz mamy post, to nie wiem, jak to tam u Was wygląda, no ale do kawiarni zawsze można sobie wyjść. No i kto wie, kto tam na Was czeka. No to ruszamy. Drogie uniwersum, pokaż mi, w jakiej energii są teraz moje kochane single. W jakiej energii? Uuu, no też lepszej karty nie mogliśmy dostać. Mamy kartę siły. Drogie single, no wy jesteście w swojej sile, w swojej takiej żeńskiej, pięknej energii. Mm.
Wy znacie swoją wartość, wy wiecie, jak pięknymi kobietami, mężczyznami jesteście. Panowie, proszę, yy, odwracajcie sobie to, dobra? Mi jest łatwiej mówić z perspektywy yy, czy do kobiet, no bo większość naszego kolektywu to kobiety. Także jesteście w przepięknej energii. To jest energia siły, znacie swoją wartość, macie swoją siłę. Na ten moment, mówię, piękne serce, na ten moment nic nie jest w stanie was ym, osłabić, zranić. Wy wiecie, kim jesteście i wy wiecie, czego chcecie. W jakiej jeszcze energii jesteście, kochane single? Co jeszcze nam się pokaże? Ja bym chciała jeszcze jedną kartę. Czuję, że jeszcze... Nie, to jest za dużo. Ja bym chciała jedną. Zanim przejdziemy do tendencji na przyszłość. O, dzięki. I mamy dziesiątkę mieczy. I wiecie co? Dziesiątka mieczy mówi, że ten najgorszy czas tego bólu, może samotności macie już za sobą. Dziesiątka mieczy mówi, nie można spaść niżej jak w ręce Boga. Czyli mamy siłę i dziesiątkę mieczy. Dziesiątka mieczy mówi, że weszliście w swoją siłę po tym, jak może przeżyliście ciężki okres w swoim życiu. Może ktoś was w przeszłości zranił, ktoś was oszukał, ktoś wam wbił te dziesięć mieczy, ale teraz ten etap się kończy, kochane single. Dla niektórych oczywiście jeszcze może być tak, że jeszcze cierpicie, ale tak jak mówię, ten etap się już kończy. Dobrze. To co? Zaglądamy, co was czeka. Co zmierza w stronę singli? Co zmierza w waszą stronę? Mamy świat, pięknie, trójka pentakli. Mhm. Mamy e, umiarkowanie. Jej, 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 piękne karty. Powiem wam, jeszcze karty opisują waszą energię. Mamy pazia mieczy i mamy dwójkę kielichów. Mhm. Powiem wam tak, no z kartą e, świata możemy mówić, że zamknęliście jakiś cykl w waszym życiu, że podjęliście jakąś decyzję, aby coś zamknąć.
i rozpocząć coś nowego. Trójka Pentakli mówi, teraz pracuję nad sobą. Może byliście wycofani, czy jesteście jeszcze w jakiś sposób wycofani. Yy, potrzebujecie czasu dla siebie, aby wszystko wysprzątać, oczyścić swoją energię. No i wygląda na to, że z kartą umiarkowania wyważyliście rozum i serce. Tutaj nastąpił proces uzdrawiania u Was, kochani. Także też piękna karta i zaczynacie nowy początek. Tutaj otwieracie się na coś nowego. Z paziem mieczy powiem Wam tak. Ciekawie się ułożyły te karty, bo paź mieczy mówi o impulsach, które docierają z zewnątrz. To mogą być wiadomości, to mogą być jakieś lajki z zewnątrz. Tam coś tam się kręci, wiecie. Coś stoi już przed drzwiami, ale te drzwi jeszcze nie otwarte. Możecie być obserwowani przez kogoś, bądź też wy kogoś obserwujecie. To ma dużo wspólnego właśnie z social media. <clears throat> No i kochani, tak. Wy obserwujecie kogoś, a ktoś obserwuje was, kochane single. Hmm. I powiem Wam tak, z dwójką kielichów może się szykować naprawdę przepiękna relacja. Z tego może się coś y, urodzić. Dwójka kielichów mówi również o połączeniu bratnich dusz, czyli to jest takie spotkanie na wysokości oczu. To jest taki związek równy, czyli nie ma kogoś, kto rządzi, nie ma żadnej toksyczności. To jest piękny, stabilny związek, relacja czy połączenie. I powiem Wam tak, tutaj ta osoba, która, jak ja to powiedziałam, stoi przed drzwiami, to jest dokładnie, Wy to czujecie, że, że dokładnie z tą osobą możecie coś rozpocząć. Jeśli tego jeszcze nie ma, kochani, no to to się wydarzy. I zobaczmy na tą dwójkę kielichów jeszcze jedną kartę. Mm. Ajajajajaj, powiem Wam tak, kochani. Wy spirytualnie już to czujecie, że coś zmierza w Waszą stronę, że tutaj coś się szykuje. Wy wiecie, że Wasza praca duchowa y, się opłaciła, bo pracowaliście nad sobą zdecydowanie, bo wyszliście z ciężkiej energii, z tej z przeszłości i Mamy mistyczkę, a mistyczka jak się położy na dwójkę kielichów, to jest zdecydowanie taki mistyczny związek, mistyczna relacja, duchowa relacja, połączenie dwóch dusz. I powiem Wam szczerze, mamy słońce i mamy y, drogę. I ja coś Wam powiem teraz. Na Was czeka wielkie szczęście z tą osobą. To może potrwać do jesieni, ale y, już teraz zaczyna się u Was, czy rozpoczyna się jakiś nowy proces w połączeniu z drugą osobą, który przyniesie Wam wielkie szczęście. I najpóźniej jesienią to szczęście zagości w Waszym życiu. Najpóźniej jesienią otworzy się nowa droga dla Was, kochane single. Zobaczmy sobie, kim będzie ta osoba dla Was, gdzie ją możecie spotkać. Powiem Wam tak, to jest osoba w bardzo głębokich emocjach. To jest osoba e, naprawdę oddana, szczera. E, I z szóstką mieczy to mógł być ktoś, kto może mieszka gdzieś dalej od Was, z innego kraju, z innego kontynentu. E, to jest ktoś, kto może wyjechał na jakiś czas i całkiem możliwe, że może tą osobę poznacie poza granicami waszego kraju. Zobaczmy dalej, bo mnie interesuje bardzo ta osoba. Mhm. Ta osoba jest bardzo mocno w ruchu yy, i powiem Wam tak, żeby realizować swoje wizje, ta osoba musiała rzeczywiście gdzieś wyjechać. Yy, z dziewiątką buław jednak ten wyjazd, yy, to będziecie wiedzieć, jeśli spotkacie tą osobę. Ta osoba może Wam powiedzieć, że mogła gdzieś wyjechać właśnie poza granicę, że próbowała czegoś nowego, że miała jakieś wizje, właśnie poszła za głosem serca, ale niestety tam, gdzie wyjechała, czy gdzie rozpoczęła coś nowego, no to nie było takie kolorowe. Tam mogły być jak najbardziej ciężkie jakieś przeszkody do pokonywania, czyli nie było tak, jak ta osoba sobie to wyobrażała.
I będziecie mieć do czynienia, kochani, dokładnie to, co już wcześniej powiedziałam, z osobą, która jest bardzo mocno w ruchu. Ale to jest osoba, która dąży za swoim szczęściem, która wykorzystuje wszelkie możliwości. To jest osoba, która jest wierna, lojalna. To jest osoba, e, która również, jeśli trzeba, to mówi o swojej prawdzie. To nie jest jakaś zakłamana e, duszyczka, tylko to prosto i na temat. E, będziecie mieć do czynienia z osobą bardzo wysportowaną, kochane single, ale mamy jeszcze, powiem Wam tak, tu będzie ogromna pokusa, tu będzie, no powiem Wam, bo mamy kartę diabła, ale ja teraz nie odbieram tej karty diabła jako coś negatywnego. Tutaj będzie pokusa, ten ktoś będzie, yy, będzie miał naprawdę ogromną charyzmę, której nie będziecie mogli się oprzeć. Ja czuję, że muszę wyciągnąć dla Was rady odnośnie tego diabła. Zobaczmy, co może być tą, tym diabłem. Dziesiątka kielichów. No ten ktoś może mieć rodzinę jeszcze. Aj, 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 aj. Ten ktoś może jeszcze być właśnie powikłany w sprawy rodzinne, bądź może mieć rodzinę. Jeszcze jedną kartę na diabła. Ale powiem Wam, tutaj jest ogromny ból serca u tej osoby. I wiecie co, coś czuję, że hmm, pierwszy raz facetowi, facetowi zdarzy się tak, że tutaj jemu ktoś w tej rodzinie złamał serce. Może była zdrada od strony żony, może został oszukany i powiem Wam szczerze, że y, ten temat tej rodziny, tego złamanego serca, y, może ta osoba wnieść do Waszej relacji. Więc, y, no i to jest ciężko, bo jeśli się jakiś bagaż z przeszłości wrzuca y, do nowego związku, to, mo- to może być właśnie jeszcze ta, y, więc to nie nazwę tego toksyką, ale ta ciężka energia, która, którą ta osoba przyniesie do Waszej relacji. Tutaj mówię, sprawy rodzinne doprowadziły do tego, że ta osoba bardzo cierpi. Tutaj złamane zostało <laughs> serce właśnie tej osobie, z którą będziesz miała do czynienia, bądź masz już.
I to się może, mówię, odbijać na Waszej relacji, ale mamy kartę sądu, czyli ostateczne decyzje, podejmuję decyzję, osądzam moją y, sytuację i ten ktoś wejdzie w energię cesarza, czyli znowu wróci do swojej przepięknej energii. Tutaj będą plany na przyszłość, może rzeczywiście będą y, wyjazdy, no i tutaj zadziała pozytywna karma, zarówno dla Ciebie, jak i dla niego. Mm, powiem Wam, mamy i sąd, i sprawiedliwość. Y, tutaj uniwersum y, chyba wsadzi swoje święte paluszki w tą Waszą relację i będzie wszystko wyrównane. Ale tak jak mówię, na początku mogą być jeszcze problemy właśnie te z przeszłości, którą ta osoba wprowadzi w Waszą relację. Może będzie, słyszę, taka ostrożność, żebym znowu nie był zraniony. Um, wiecie co, zobaczmy jeszcze, w jakiej energii będzie ten cesarz. Ósemka buław. O, tu będzie dużo komunikacji, kochani. Tutaj ktoś będzie chciał e, z Wami komunikować. E, z paziem buławą będą takie, wiecie, impulsy ciekawe. No i mamy kartę gwiazdy. Ten ktoś również będzie bardzo mocno połączony z uniwersum i tak naprawdę z kartą gwiazdy mamy spełnienie marzeń, kochani. To będzie ta, ta dla tej osoby, to Wy będziecie dokładnie tą gwiazdą, tą piękną kobietą, zresztą ta karta pięknie to pokazuje, tą piękną, anielską kobietą, z którą będzie dużo komunikacji i Ty będziesz dla tej osoby właśnie spełnieniem marzeń. Ok, to zobaczmy sobie. Najpierw zobaczmy eratę Malikwanto. Co jeszcze dla naszych kochanych singli? Co jeszcze? O, zarówno Wasza transformacja tutaj, jak i tej osoby będzie bardzo mocno pokazana. Właściwie to Wy po tych Waszych doświadczeniach, kochane single, jak i ta osoba, z którą będziecie mieć do czynienia, będziecie w bardzo dojrzałej, mocnej energii. No i mamy wspólną drogę, kochani. Będziecie sobie towarzyszyć w nowej drodze i tak jak mówię, ja tutaj miałam mocny impuls, że tak, to wszystko może się zadziać jutro, bo wiecie, uniwersum nie zna czasu, ale ta energia już jest, słyszę, Dla niektórych to już się zaczyna dziać z tą nową osobą. Dla jeszcze innych stoi ona przed drzwiami. I tak naprawdę to może pójść bardzo szybko, możecie się poznać, mogą być spotkania, ym, może być przepracowanie właśnie jakichś starych tematów z przeszłości, bo zarówno i Ty wycierpiałaś, jak i on. Ym, I tu będzie duża transformacja. Wy przetransformujecie tą waszą przeszłość, wyciągniecie z tego wnioski, uzdrowicie się, bo karta gwiazdy to jest również uzdrowienie, która już nam leży na tym stole, i ruszycie razem w wspólną drogę i to najpóźniej będzie jesienią, kochani. Dobrze, to zobaczmy, co nam jeszcze powiedzą karty. Co jeszcze dla moich kochanych singli? O, mamy dwie karty. Zobaczcie, i przepięknie nam się pokazały właśnie te energie, o których ja już mówiłam. Mamy niezapominajkę, to jest szóstka kielichów. To są wspomnienia, to jest przeszłość, to jest zakończenie czegoś. I powiem Wam szczerze, tutaj mamy znowu energię tego, zostawiam przeszłość za sobą. Żegnam się z przeszłością, a otwieram się na, na odwagę, bo mamy po raz kolejny, już nam się pokazał ten rycerz mieczy. <clears throat> To jest walka, to jest siła, to jest odwaga i to jest zdecydowanie. Czyli otwieram się na to, co nowe, zostawiam przeszłość za sobą, transformuję ją i teraz walczę o siebie. Teraz mam odwagę, aby iść za głosem mojego serca, aby żyć swoją prawdą. I znowu mamy, słuchajcie, tu w tej, w tej talii się nazywa ta karta noszący miecz, ale również można to właśnie podpiąć pod y, rycerza y, mieczy bądź rycerz, y, króla mieczy. Y, tutaj jest zaprzestana walka. Skończyłam walczyć, nie walczę o nikogo. Y, tutaj jestem w spokoju i chcę żyć swoją prawdą. Tu już nie ma walki, tu zostaje tylko prawda. No i mamy Avalon. I wiecie co? Pokazała mi się bardzo szybko, jak tylko zobaczyłam tą kartę, pokazało, pokazało mi się spotkanie w zieleni. Czyli już na wiosnę bądź latem możecie, dla, dla niektórych, którzy jeszcze nie znają tej osoby, e, tu będzie spotkanie w zieleni, tu będzie dużo zieleni dla Was. I to będzie, bo mamy kartę Avalon, Całkiem możliwe, że Wy się jeszcze znacie z czasów, czy, czy właśnie macie coś wspólnego oboje z Awalonem. Dlatego oboje kochacie zieleń, majestatyczne drzewa mi się pokazały, ale bardzo dużo przestrzeni, zielonej przestrzeni. Także kochane single, jeśli chcecie spotkać tą waszą e, bratnią duszę, tą osobę, która, z którą będziecie szczęśliwi, to na pewno jej nie spotkacie w domu. To już Wam mówię. No, chyba że mieszkacie, nie wiem, w ogrodzie botanicznym, bo tutaj pokazało mi się zdecydowanie masa zieleni, czyli nie wiem, łąki, góry, lasy. To, to już mówię. Pamiętajcie, nie siedzimy na wiosnę i latem w domu. Żeby Wam to nie przyszło do głowy. <laughs> Ok, to zobaczmy teraz, jaka bogini ma dla Was przesłanie i jakie jest to przesłanie na teraz. Na teraz dla Was, kochane single. Przekaz od bogini. Mamy dwie boginie. Mamy Abundantia, która mówi: jestem wdzięczna za obfitość w moim życiu. I tutaj chyba trzeba rzeczywiście skierować fokus na Waszą obfitość, na to, co już macie, na siebie, że naprawdę Wy sami dla siebie i dla innych jesteście tym jackpotem. A, i to jest też Aerakura. Mówi, że wprowadzam równowagę do mojego ciała i do mojej duszy. Kochani, i tu słyszę właśnie, góra jednoznacznie mówi, abyście zadbali o swoje ciało. Może rzeczywiście trochę sportu, dziewczyny. Może już czas po tej zimie, wiecie, maseczki, yy, dbanie o, o ciało i jednocześnie o duszę, czyli o spokój, medytację. Słyszę joga yy, dla większości z Was. Mm, ale tutaj przygotujcie się, jak, jak, jak ześmy się zapuściły przez tą zimę, to może czas już się o siebie zadbać, bo jak tu się ktoś pojawi, no to wiecie, taki e, e, brzuszek e, ze słoninką czy celulitis, e, to wiecie, jak kocha, to mu nie przeszkadza, co nie? Ale żebyście wy się lepiej czuli, może już czas zacząć ze sportem, z medytacją. Joga jest bardzo wskazana dla Was, kochane single, także już się zapisujemy na kursy. Ok, to zobaczymy teraz jeszcze, jakie przesłanie mają dla Was anioły. No Ty masz wierzyć w to, że to, co najlepsze, jeszcze przed Tobą, kochanie.
Teraz zobaczymy, jaka runa nam pieczętuje to czytanie. Bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste. Jaka runa nam pieczętuje to czytanie? Mam. Ha! To jest bardzo fajna runa, bo ona mówi właśnie o ogniu. Tutaj się coś rozpali, moi drodzy. Tu jest bogactwo, na Was czeka obfitość. I tak jak mówię, fehu to jest y, ten ogień, ten, ten płomyk, który chce się rozpalić. Mhm. Będzie gorąco. Coś jeszcze chciałam. Aha. Weźmiemy sobie znaki zodiaku. Zobaczymy, kiedy coś może się u Was wydarzyć. Jaki dzień tygodnia jest ważny. O, już mamy sobota, siódemka. W każdą sobotę wychodzicie, single. Wychodzicie w każdą sobotę. I ta karta mówi, bądź w ruchu, szukaj radości. Mhm. Mamy dziesiątkę, dziesięć dni, dziesięć tygodni. Mamy trójkę, coś się uda. Trzy dni, trzy tygodnie. Co jeszcze? Hmm. Powiem Wam tak, nie będę już wybierać znaków zodiaku, bo tylko nam się dni pokazują i również niedziela. A niedziela mówi, wejdź w głąb siebie, mamy jedynkę i otwórz swoją wizję. Czyli siła manifestacji, kochani. Także chyba tutaj wszystkie single pójdą w rezonans, bo nie mamy, mówię, pokazywały nam się cyferki, dni, dni tygodnia. Ja myślę, że znaki zodiaku nie odgrywają tu zbyt wielkiej roli, ale ja jeszcze wezmę kilka szansów, żeby zobaczyć, z czym możecie połączyć tą osobę. Co my tu mamy? Mamy muszelkę, kochani. No może rzeczywiście coś być yy, gdzieś może na jakimś urlopie, na jakimś... Oprócz muszelki mamy również oktopus, czyli ośmiornicę. To również może mieć coś wspólnego z wodą, z jakimś urlopem nad morzem. Ale wiecie, oktopus też mówi, ach, łapie, nie? Jak złapię, to nie puszczę. Mamy X, mamy U, jak Ula. I znowu mamy ster statku. Może dla niektórych z Was będzie to jakaś podróż właśnie statkiem. Mamy delfinka.
Mamy kartę ręki, która mówi o handmade, czyli tu może być jakiś artysta, rzemieślnik. Oj, mamy serduszko, mamy love i mamy literkę L. Jak Lukas, jak, yy, jak Lukas. Nie mam więcej pomysłów. <laughs> Jak Lukas, no. Także kochani, no to ja Wam życzę z całego serca, abyście spotkali dokładnie tą osobę, która się tu pokazała, która również podobnie jak Wy przeszła przez ciężki okres i po transformacji jest gotowa na piękny, cudowny związek z Wami. I tego Wam życzę z całego serca. Do zobaczenia, do usłyszenia. Buziaczki. Mua.